Cześć, ja jestem Artur i dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować modyfikację LSPDFR do GTA 5, która pozwoli nam wcielić się m.in. w rolę policjanta oraz będzie bazą do dalszego modyfikowania gry pod kątem odgrywania działań służb mundurowych.
Familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
W pierwszej kolejności musimy pobrać tą modyfikację. Otwieramy przeglądarkę internetową i wchodzimy na stronę lspdfr.com. Następnie odnajdujemy zakładkę Downloads, klikamy w ikonę LSPDFR, wybieramy plik z naszą modyfikacją, przewijamy na dół, szukamy zielonego klawisza Download this file. Pokaże nam się teraz umowa, którą warto byłoby przeczytać, choć bądźmy szczerzy, nikt tego raczej nie robi. Przewijamy na dół. Jeśli tą umowę akceptujemy, to klikamy Agree and Download. I teraz mamy do wyboru dwa sposoby instalacji naszej modyfikacji. Pierwszy to jest plik.exe, który jest automatycznym instalatorem, a drugi to jest zipowany pakiet plików, który już musimy ręcznie zainstalować. Proponuję wybrać pierwszą opcję, będzie po prostu łatwiej. Teraz nasz plik już będzie się pobierał i kiedy się pobierze, to przejdziemy do drugiego kroku. Teraz jak plik już się pobrał, nadeszła pora, aby go zainstalować. Otwieramy nasz instalator, pozwalamy mu wprowadzić zmiany na urządzeniu. W tym czasie on się będzie otwierał. Już się otworzył. Klikamy Next, akceptujemy ponownie licencję klawiszem I agree. Jeśli nie mamy zainstalowanej na komputerze poprzedniej wersji tej modyfikacji, to możemy sobie odznaczyć to okienko. Klikamy Next. I już teraz musimy wybrać ścieżkę instalacji. Tu jest bardzo ważna informacja. Ta modyfikacja będzie działać tylko wtedy, jeśli będzie zainstalowana w tym samym folderze co nasza gra. Tak więc klikamy klawisz Browse, czyli przeglądaj. Ten komputer, dysk lokalny. W moim przypadku GTA jest zainstalowane w folderze Program Files, Rockstar Games i Grand Theft Auto 5 tutaj. I to jest ścieżka dla fabrycznej instalacji gry w wersji pudełkowej. Wersja na Steamie ma inną ścieżkę, którą na pewno zamieszczę w opisie do filmu. Jeśli ścieżkę instalacji już wybraliśmy, to klikamy Install, aby nasza modyfikacja się zainstalowała.
Modyfikacja się zainstalowała. Musimy jeszcze w tej chwili uruchomić konfigurator tej modyfikacji. Tak więc zostawiamy zaznaczone tutaj ptaszkiem i klikamy Finish. Konfigurator się otworzył. Tak więc klikamy Next. Akceptujemy licencję Rage Plugin Hook. To jest program, który pozwala tym modyfikacjom na działanie wewnątrz GTA. Akceptujemy licencję. I następnie pozwalamy grze zmienić ustawienia, aby nie renderował się tekst o numerze wersji i aby wszystkie pluginy, czyli modyfikacje, załadowały się automatycznie przy starcie gry. W tym momencie instalacja dobiegła końca i nasza modyfikacja jest już poprawnie zainstalowana. Teraz, żeby uruchomić naszą modyfikację, musimy sobie utworzyć na pulpicie skrót do Rage Plugin Hook, czyli tego programu, który odpala nam GTA razem z modyfikacjami. W tym celu wchodzimy w folder, w którym zainstalowaliśmy sobie nasze GTA. W moim przypadku to będzie dysk C, Program Files, Rockstar Games i Grand Theft Auto 5. Odszukujemy tutaj skrót do Rage Plugin Hook. Prawym przyciskiem myszy kopiuj i na pulpicie wklej skrót. Teraz już możemy uruchomić naszą modyfikację. Tak pozwalamy wprowadzić zmiany na komputerze. Tutaj jest informacja, że nie powinniśmy uruchamiać tego programu jako administrator. Fajnie jest też o tym pamiętać faktycznie. Wyjątkiem są sytuacje, kiedy wychodzą nam jakieś błędy i chcemy sprawdzić, czy nie są one właśnie spowodowane tym, że program nie jest uruchomiony jako przez administratora. Klikamy OK. Program przeprowadzi pierwszą konfigurację. I tutaj wyskoczył nam komunikat, czy chcemy zrobić kopię zapasową obecnej wersji gry, żeby wrócić do niej w razie gdyby jakaś modyfikacja nam grę popsuła. Myślę, że warto się na to zgodzić. Ludzie dzielą się w końcu na dwa typy. Tych, co robią kopie zapasowe i tych, co dopiero będą robić. W tym momencie nasza gra już powinna zaraz nam się otworzyć. Pierwsze uruchomienie może zawsze chwilę trwać. Pojawia się już tutaj pierwsze okienko naszego Rage Plugin Hook. Tutaj pyta nas, jaki klawisz chcemy do otwierania konsoli, gdyż można wpisywać różne komendy. Myślę, że tutaj fabrycznie można zostawić F4. Pluginy mamy załadowane, dokładnie jeden plugin, naszą modyfikację lspdfr i można już uruchomić. Klikamy Save and Launch. Wyskakuje nam komunikat, że możemy to okno otworzyć za każdym razem przy starcie Rage Plugin Hooka, wciskając klawisz Shift. Klikamy OK i nasza gra już w końcu powinna zacząć się uruchamiać.
Gra już nam się uruchamia, więc wrócimy do trzeciej części w momencie, kiedy gra już nam się uruchomi. Przy uruchamianiu gry poprzez Rage Plugin Hooka gra pomija całkowicie ekran startowy i ładuje nas bezpośrednio już do gry. Aby zacząć korzystać z naszej modyfikacji i stworzyć sobie postać, gdyż tak, ta modyfikacja pozwala nam stworzyć sobie inną postać, a nawet wymaga tego od nas, musimy udać się na najbliższy komisariat policji. W tym celu wciskamy klawisz M, jeszcze radio wyłączymy, wciskamy klawisz M i w opcji Quick GPS wybieramy Police Station. Klikamy Enter i jedziemy na miejsce.
Yesterday.
W tej sytuacji nie mieliśmy daleko, komisariatów policji jest po Los Santos rozrzuconych naprawdę wiele.
Well, that's really
Gdzieś się zaparkujmy, wysiądźmy z samochodu
Now leave me alone.
You gotta start getting me some gigs.
i wybieramy się na komisariat.
Names. C-listers.
Kiedy podejdziemy pod komisariat, gra nas zapyta, czy chcemy wejść do środka.
You fucking know it.
Klawiszem E dokładnie to robimy. Jesteśmy już w tej chwili w środku komisariatu policji i wybieramy opcję Go on Duty, czyli zaczynamy służbę w policji Los Santos lub w jakiejkolwiek innej agencji. I właśnie to jest ten komunikat, o którym mówiłem. Gra wymaga od nas wyboru postaci do użycia przy tej modyfikacji. Więc tak, chcemy teraz stworzyć sobie nową postać. Wybieramy najpierw płeć, potem pochodzenie, od tego głównie będą zależały nasze rysy. Opcji jest dość dużo. Myślę, że proces stworzenia postaci jest na tyle prosty, że nie muszę go dokładnie wyjaśniać. Raczej każdy sobie tutaj poradzi ze stworzeniem własnej postaci. Ja tu już zostawię wszystko inne tak, jak jest fabrycznie i klikamy zapisz kontynuuj. Możemy sobie wybrać imię i nazwisko dla naszej postaci, również zostawię proponowane przez grę. Postać możemy zawsze stworzyć nową i potem wybierać pomiędzy postaciami. Tak więc raz stworzona postać nie zostaje tutaj z nami na zawsze. I wybieramy sobie naszą postać i klikamy Enter.
W tej chwili wybieramy opcję Police Locker, czyli taka szafka nasza policyjna. I tutaj decydujemy, w jakiej agencji chcemy dzisiaj służyć. I to będzie decydowało też o naszym ubiorze. Wybierzmy sobie opcję podstawową, czyli LSPD, czyli Policja Los Santos i standardowy mundur policjanta. Tutaj możemy sobie wybrać jeszcze dodatkowe opcje wyglądu oraz wyposażenie. Weźmy sobie wyposażenie patrolowe. Advanced Customization pozwala zmienić jeszcze bardziej szczegół naszego wyglądu, jak dodanie czapki, dodanie okularów, zmiana butów. Natomiast tutaj też z tym każdy raczej sobie poradzi, więc zatwierdźmy wybór naszego stroju i teraz wybieram już opcję Police Garage, czyli garaż policji, gdzie wybierzemy nasz samochód na dzisiejszą służbę. Również wybierzmy tutaj sobie opcję standardową, czyli zwykły Police Cruiser wzorowany na Fordzie Crown Victoria. Możemy tutaj do niego dodać różne opcje, na przykład belka na dachu. To wybór właśnie belki w ten sposób, czy belka na zwykłych obracających się światłach, czy LEDowa. Weźmy sobie LEDową. Modyfikacje pozwalają nam zwiększyć osiągi samochodu. Możemy sobie wybrać wszystkie. I wybieramy Select and Continue, co już nas przeniesie do świata gry. W tym momencie jesteśmy już w samochodzie. I to jest dowód, że nasza modyfikacja działa. Pokazał się również komunikat You are now on duty. Więc na dzisiaj myślę, że byłoby to tyle. Tutorial do samej modyfikacji, jak w nią grać, co można w niej robić, będzie za jakiś czas również dostępny na moim kanale. Jeśli ten tutorial Wam pomógł, będzie super, jeśli zostawicie łapkę w górę. A jeśli chcielibyście widzieć więcej filmów ode mnie, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Na teraz to było tyle.
Citizens report a robbery at Vinewood 24/7 Market.
Ja jestem Artur. Cześć!
Get familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.